Cześć, witam wszystkich, z Wami Tarot Warsaw. Zobaczymy, co podpowiedzą moje karty w tygodniu od 14 do 20 kwietnia. 14 kwietnia będzie czekała na nas pełnia w wadze. Będzie to tak zwana mikropełnia, co oznacza, że będzie ona rozmiarów mniejszych niż zwykła pełnia, jednak będzie miała dużo potężniejszy wpływ na nas wszystkich. Oczywiście możecie zobaczyć mój post na Instagramie, link będzie pod opisem tego filmiku. Przypominam, że będę czekała na Was już w ten weekend w Katowicach 12-13 kwietnia na EzoFeście. Będziecie mieli świetną okazję zobaczyć mnie na żywo, zdobyć odpowiedź na jedno pytanie w gratisie, a dodatkowo będę czekała na Was kilka fajnych niespodzianek. Do zobaczenia. Witam Bliźnięta. To jest Wasz tarot na tydzień od 14 do 20 kwietnia. Zobaczymy, co podpowiedzą Wam moje karty. Ja mam dzisiaj dla Was 4 talii. Wyciągnę pierwszą kartę. Tą talię chyba jeszcze nie używałam na swoim YouTube kanale, przynajmniej teraz, dzisiaj to jest pierwszy raz. I mam nadzieję, że bardzo Wam się spodobają ilustracje, są one dosyć nietypowe. Więc zobaczymy, jakie główne energie będą towarzyszyły Wam przez kolejny tydzień, na co trzeba zwrócić szczególną uwagę, a na co może uwagi nie trzeba zwracać. Och, dwójka buław. Dwójka buław to jest karta wyboru bądź decyzji, które będziemy podejmowali w następnym tygodniu. Jednak ten wybór lub decyzja nie będą dotyczyli zysku materialnego lub przynajmniej nie będzie to głównym tematem. Ten wybór, przed którym my stoimy lub decyzja, którą musimy podjąć, bardziej będzie chodziła o to, z czym będziemy się czuli dobrze i co wybrać, żeby zrobić, żeby osiągnąć wewnętrzny stan takiej harmonii, zadowolenia z siebie. Tak? I to nie będzie bardzo łatwo, ponieważ tutaj <clears throat> bardzo ważne jest zrozumieć, jakiego stanu, czego wy tak naprawdę chcecie osiągnąć, jaki jest konieczny i ostateczny cel. Pamiętajcie, że jest to absolutnie bez sensu udzielić się tam i czekać na wyniki tam i na to, czego tak naprawdę nie zdefiniowaliście dla siebie samego wcześniej, tak?
Ja tutaj jeszcze też tak czuję, że może po prostu od początku mógłby być wybrany inny kierunek, czyli nieodpowiedni kierunek. To jest taka sytuacja, kiedy możemy szukać czegoś tam, gdzie tego nie ma. Tak? Czyli na przykład spodziewać się, że drzewo jabłoni da nam pomarańcze. <laughs> No niestety nie, czegoś takiego się nie wydarzy. I tutaj jest bardzo istotna kwestia, jakby zdawać sobie sprawę, że my chcemy pomarańcze, a nie jabłka, tak? Że jednak byśmy chcieli później zrobić sok pomarańczowy, ani ananasowy, ani żaden inny. I to może dotyczyć tak naprawdę każdej sfery życia. Jeżeli chodzi o kwestie miłosne, no to musimy rozumieć, że niestety im więcej możemy robić, tym mniej możemy osiągnąć właśnie jeżeli chodzi o związkach. To może dotyczyć po prostu tego, że osoba jest inna i to, czego my oczekujemy od danej osoby, nigdy nie może się spełnić, cokolwiek byśmy nie robili, cokolwiek byśmy nie mówili, tak? Jest to bardzo, powiedzmy, często spotykane. My musimy tutaj po tej karcie zaakceptować partnera takiego, jaki on jest i nie oczekiwać od niego czynów lub słów lub jeszcze czegoś tam, co my sobie wyobraziliśmy oczywiście, czego po prostu inna osoba nie może nam dać. Jeżeli chodzi z kolei o kwestie zawodowe, no to tutaj to może świadczyć o ilości pracy, którą my wkładamy w coś. Jednak ta praca nie daje nam prawie żadnego zwrotu lub ten zwrot nie jest do końca wartościowy i nie równoważy nam tą ilość poświęcenia, tak? To, co my dajemy na poziomie codziennym. Dodatkowo może to oznaczać, że jesteśmy w niewłaściwym miejscu i jeżeli na przykład podejmujemy decyzję o zmianie pracy, no to raczej jest to bardzo dobry pomysł. Zobaczymy, co jeszcze nam podpowiedzą inne karty. Druga karta może nam dać jakiś podgląd lub wyznaczyć kierunek, gdzie my musimy się rozwijać, żeby rozwiązać obecną sytuację.
I mamy tutaj królową monet. Tak? Piękna karta, która tak naprawdę ogólnie ma znaczenie takiej pewności siebie, takiej stabilnej pozycji i bardzo możliwe, że po tej karcie jeszcze mamy przestrzeń do tego, żeby mieć jeszcze coś. Tak? To jest też karta, w której my dajemy dużo i dajemy dużo bez względu na to, co otrzymujemy w zamian. Jeżeli na przykład chodzi o kwestie rodzinne, to to jest dobra karta, tak? Bo dla swoich bliskich oczywiście my oddajemy siebie i cały nasz czas, całe nasze poświęcenie, nie oczekując w sumie za dużo zwrotu. Jednak w połączeniu z tą kartą my musimy się zastanowić, co musimy zmienić w swoim zachowaniu, żeby ten zwrot osiągnąć. Jest to bardzo istotne dla naszej wewnętrznej równowagi w następnym tygodniu, ponieważ takie sytuacje mogą stanąć powodem konfliktów, takich nieporozumień oraz kłótni. Jeżeli na przykład jednak to dotyczy spraw zawodowych, to może to być taki dylemat pomiędzy tym, możemy po prostu wiedzieć, że dostajemy zwrot materialny i on w sumie jest ok, tak w sumie nam on pasuje i niby na przykład w porównaniu z innymi jest to dosyć dobra kwota. Jednak wewnątrz siebie my czujemy tak, że jednak oddajemy więcej lub nasza wiedza kosztuje więcej, lub doświadczenie, lub jakieś nasze wysiłki i bezpośrednio jakby dla nas to nie jest wystarczająco, tak? Zobaczymy jeszcze trzecią kartę. Dla trzeciej karty używam klasycznej talii Waite'a. I ta karta ma nam pokazać, tak jakby wypełnić obrazek. Na co jeszcze może trzeba zwrócić uwagę, jakie są czynniki zewnętrzne. O, piękna karta świata. Już Wam pokazuję. Tak. Karta świata oznacza przede wszystkim bardzo dobry kontakt z innymi osobami, bardzo dobry kontakt z zagranicą, tak, ze wszelkimi projektami zagranicznymi, z cudzoziemcami, z bardzo możliwą pracą w międzynarodowych korporacjach, międzynarodowe projekty lub nowe klienci z zagranicy.
Po tej karcie jakby to jest wszystko, to można robić wszystko. Dodatkowo może ona oznaczać pracę związaną z językami, lingwistyczną, lub też może, dlaczegoś mi tutaj przyszła też w głowę praca tłumacza jakiegoś lub dyplomata. Każdym razem ogólnie ta karta nosi znaczenie osoby, która po prostu kocha innych i kocha inny świat, poznawać nowe kultury i dobrze tam się czuje przede wszystkim. Więc jeżeli popatrzymy łącznie na tę kartę, no to na przykład w sprawie zawodowej ten świat może nam podpowiadać na przykład, czego nam brakuje. Jeżeli tutaj chodzi o to, że czujemy siebie na przykład nierealizowani do końca, lub już mamy jakieś pomysły na to, czego nam brakuje, co my chcemy dodatkowo dostać, tak? I jeżeli <clears throat> chodzi na przykład o niemożliwość lub brak jakiegoś rozwoju, no i zastanawiamy się nad zmianą, no to zdecydowanie nam trzeba iść tam, w tamtym kierunku, gdzie jest praca z ludźmi i najlepiej właśnie powiązana z ludźmi lub językiem lub czymś tam z innego kraju, tak? Innych narodowości, innej kultury i tak dalej. A jeżeli na przykład ta sytuacja dotyczy kwestii rodzinnej lub miłosnej, tak, no to w kwestii miłosnej może na przykład to oznaczać też, że jeżeli próbowaliście się na przykład dogadać lub oczekujecie czegoś od swojego partnera bądź partnerki, to z tą decyzją raczej nie, lub to, co oczekujecie, przede wszystkim dajcie sami. Świat jest bardzo zrównoważony i jeżeli wy czegoś oczekujecie od innej osoby, jest bardzo wysokie prawdopodobieństwo, że nie dostaniecie to, aż póki sami nie będziecie też to robić. I tutaj bardziej świat występuje jako karta równowagi i zrównoważenie energii też, która działa w związkach. Jeżeli jednak na przykład to dotyczy takiego nowego związku i wy szukacie związku lub decydujecie się, tak, pomiędzy dwoma osobami, no to zdecydowanie tutaj bym też zwróciła uwagę na osobę, która może wam dać, która pochodzi możliwe, że po prostu z innej branży może być, a może to być osoba, która absolutnie nie pasuje do waszych kryteriów na przykład. To jest osoba, która powinna otworzyć wam drzwi do nowych uczuć, do nowego doświadczenia. Cudowna karta.
I dodatkowo też musi podwyższyć waszą pewność siebie. Zobaczymy jeszcze ostatnią kartę. Zazwyczaj u mnie to jest karta parady, jednak tym razem ja zdecydowałam wybrać talię, która u mnie dobrze współpracuje ze sferą uczuciową i ponieważ będzie ta pełnia 13 w wadze i spowoduje ona to, że będziemy trochę <laughs> myśleć i widzieć przez mgłę oraz nasze uczucia będą niestabilne. Zobaczymy tutaj jakiś przekaz lub poradę emocjonalną. No, po tej karcie emocjonalnej my będziemy trochę tak jakby czuć, że chcemy coś nowego. Będziemy czuli siebie trochę zagnębieni w pewną sytuację, że coś już jest lub to, co mieliśmy wcześniej, już nas nie interesuje lub nie daje jakiegoś emocjonalnego zwrotu, tak? Czyli nie czujemy nic, żadnej radości, ekscytacji, że to, co tam było, to już nic nam takiego nie daje i my po prostu chcemy nowych wrażeń, nowych uczuć, to <clears throat> po tej karcie nie musimy od razu przeskakiwać na coś nowego, chociaż oczywiście możemy, nikt nam nie zabroni. Jednak ta karta też może oznaczać, że te nowe wrażenia i uczucia można też pozyskać już w tamtym, czymś stabilnym, wyłącznie tylko zmienić troszkę swój kierunek, tak? To, gdzie patrzymy, w jaką stronę patrzymy. Może trzeba popatrzeć na sytuację szerszą, a może po prostu też warto skorzystać z porady osoby, która mogła teoretycznie nawet być w podobnej sytuacji i się dowiedzieć, jak inaczej można popatrzeć, z jakiej innej perspektywy, tak, można spojrzeć na to, co jest obecnie. Życzę Wam miłego tygodnia. Trzymajcie się.